Siema mordy, z tej strony Norek i mamy jedenastego listopada, co to oznacza oczywiście koniec sezonu czwartego. Um, co kurde, no przydałoby się to jakieś podsumowanie zrobić, prawda? E, dlatego też właśnie ten film będzie temu poświęcony. E, zacznijmy więc od początku. E, sezon zacząłem e, po placementach w platynie dwójce. Udało mi się skończyć w Master Tierze. E, ile punktów? Już wam mówię, siedemdziesiąt trzy. Um, jak było, co mi się podobało, co nie i jakie plany na przyszłość i w ogóle co się działo. Um, na początku, od samego początku, jak zacząłem już dzisiaj w tym sezonie grać, um, powiem szczerze, że gracze nie polepszyli się, że tak powiem, jeżeli chodzi o dywizję, w, co w porównaniu do, do poprzedniego roku. Um, w pewnych kwestiach nawet się pogorszyło, jeżeli chodzi właśnie o zboostowane konta, czy o to, y, jak ludzie niektórzy, wiecie, się zachowywali w stosunku do innych graczy lub e, w stosunku do gry, jakie mieli podejścia. E, Nie podobało mi się to, często mi to psuło grę, rozgrywkę i myślę, że nie tylko mi. E, To był największy minus chyba właśnie tego sezonu. Było strasznie dużo fajnych L C S-ów, meczów tej z wyższej półki, chociaż moim zdaniem meta była zbyt nudna, ponieważ wszystko w każdym meczu praktycznie były te same postacie, te, ten sam styl rozgrywki praktycznie i to było strasznie monotonne. Jak na tyle czempionów, który, który, które są dostępne, maksymalnie dwadzieścia różnych widziałem w przeciągu dłuższego czasu na solo queue, co trochę wkurzało, bo nie da się tego wszystkiego zbanować, a ludzie cały czas to samo pikowali, bo wiedzieli, że to jest mocne, że to działa, ponieważ L C S-y pokazały, na co te postacie stać, mimo że niektórzy, że nikt nimi wcześniej nie grał. To jest dość wkurzające, że właśnie najpierw nikt tym nie gra, a to jest mocne tak naprawdę, później L C S-y nagle wszyscy wiecie, o, to ja tym będę grał teraz, ponoć mocne, i później tacy niektórzy ludzie, yy, myśląc tak, robią zero dwanaście na topie, nie wiem, no i to też nie jest dobre. Moim zdaniem nie powinniśmy się me- trzymać mety. Yy, miejcie swoje piki, takie jak na przykład taka jak moja Zyra na mida, yy, czy Sejuani do dżungli. Ktoś się ze mną kłócił, pamiętam, że Sejuani jest beznadziejna, że lepszy... Kto jest lepszy, Jarvan czy Sejuani? Ja stawiam na Sejuani, chociaż momentami zależy do w jaki, jaki team comp Jarvan w niektórych momentach jest lepszy, ale po prostu e, ludzie mówią, że Sejuani jest całkowicie beznadziejna i bezużyteczna, chociaż moim zdaniem całkowicie e, jest odwrotnie i naprawdę potrafi zmienić e, losy rozgrywki, ale nie o tym też tak mowa, po prostu e, polecam nie trzymać się co, co, totalnie mety i nie grać tym, co wam narzucają. E, to jest najgorsze i wam się szybko znudzi. Tak samo jak mi się znudził LoL niedawno, już po prostu za dużo grałem, to po pierwsze. E, po drugie, właśnie ci gracze i to, ta, ta ciągła meta, ta sama, po prostu już mnie denerwowała, już takie monotonne to było i mi się już nawet nie chciało grać.
Następny sezon przyniesie bardzo dużo zmian, czy na dobre, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że tak, chociaż jak widziałem te zmiany w dżungli, w itemach i w ogóle, jeżeli to wprowadzą, to spodziewajcie się, że będę grać mniej, równa się mniej filmów. E, ale dobra, e, co jeszcze ten sezon przyniósł? W sumie na pewno dużo nowych poznanych ludzi. Em, bardzo dużo poznanych nowych ludzi. E, dobrych, złych, nie, nawet sobie, e, kurde, udało mi się wbić do teamu, pograć e, pe-, przez pewien czas w teamie rankedowym e, na poziomie diamentu plus, e, wyżej. E, i w sumie mi się podobało. Oceniam osiem na dziesięć, powiem, że ten sezon był. Mimo że trochę nudno właśnie było już pod koniec. E, I jakie plany na przyszłość? E, jeżeli będzie mi się chciało dalej grać, postaram się Challengera wbić, ponieważ będę już miał nowego kompa też, to już będę, wiecie, miał większe możliwości też. Wszystko lepiej będzie chodziło. No i kurde, czy coś jeszcze? To takie podsumowanie trochę z dupy to wyszło mi. E, nie wiem, nie ma tu za bardzo dużo gadać o czym. Też dużo zmian strasznie weszło, czy to nerfy, czy to boosty e, tych czempionów. Dużo właśnie weszło też czempionów nowych i z tego co wiem, to jest już jakaś tam, ile, jakaś tam liczba e, zaplanowana na przyszłość nowych czempionów. To jest strasznie fajne, że właśnie tak robią, takie, wiecie, e, już zaplanowane czempiony już powoli już je tworzą, tak jak teraz ta nowa wychodzi. E, no i co? Mówcie mi też w komentarzach, na, na czym skończyliście, e, jakie dywizje i jakie plany na przyszłość. E, jeżeli... Um, nie, teraz już nie, teraz nie nagram już. No dobra, nie wiem. Hmm. Czy coś jeszcze do tego podsumowania dodać? Um, nic ciekawego raczej już nie, nie było. To wszystko chyba. E, także u mnie było spoko. E, z platyny dwójki do Master Tiera. E, zostawiamy sezon czwarty już w tyle i zaczynamy powoli nowy na nowej mapie e, z nowymi doświadczeniami. Mam nadzieję, że lepszymi. Trzymajcie się, dobrego dnia. Na razie.